Agencja przepaliła Ci budżet? Często to słyszę od swoich klientów. Przychodzą do mnie na konsultacje płacząc, bo nie tylko stracili pieniądze, ale zazwyczaj nawet nie wiedzą, co poszło nie tak. Bo od agencji dostają jakiś ogólny raport, że przecież reklama wyświetla się tylu i tylu osobom i że widocznie produkt jest kiepski. Po pierwsze, musisz pamiętać, że agencja marketingowa to biznes jak każdy inny. To znaczy, że ich głównym celem jest zarobić pieniądze dla siebie. Tak. Nie dla ciebie, nie na twoje rachunki, a na siebie, na swoje rachunki, na swoje pensje. A to oznacza, że zazwyczaj jesteś jednym z wielu klientów, który obsługuje jedna osoba. Wiem, że może brzmieć to brutalnie, ale jeśli myślisz, że agencja marketingowa da ci jedną osobę, która będzie tylko i wyłącznie skupiać się na twoim biznesie, to oczywiście się mylisz. A to oznacza, że twój biznes jest w rękach osoby, która oprócz ciebie ma jeszcze kilku, może kilkudziesięciu klientów jak ty. Przychodzi rano do pracy, ma ileś rzeczy do zrobienia i chce na czas wyjść do domu. I że dla nich jesteś tylko kolejnym kontem do obsłużenia, do którego będą zaglądać od czasu do czasu. Po drugie, wiele agencji działa według starych schematów, które po prostu już nie działają. Co mam na myśli? Algorytm Facebook Ads zmienia się szybko. Algorytm Instagrama zmienia się cały czas. Ludzie kopiują swoje strategie. I do dzisiaj szokuje mnie, ilu marketerów, którzy robią reklamy dla agencji marketingowych, nie potrafią ich robić dobrze. Reklamy robią na zasięgi, na wyświetlenia. Nie mają pojęcia o tym, że reklamy powinny być ustawione na konkretne konwersje i że reklamy powinny być na bieżąco optymalizowane. Albo nie robią reklam na konwersję celowo, bo takie reklamy są trudniejsze, trzeba przy nich się bardziej napracować, robić testy, ciągle optymalizować. No i oczywiście brać odpowiedzialność za wyniki kampanii. Niby oczywiste, ale jest jakiś powód, dla którego tak dużo osób przychodzi do mnie po tym, jak agencja przepala im nieraz dziesiątki tysięcy złotych. Schemat zazwyczaj jest prosty. Bardzo łatwo puścić reklamy na wyświetlenia, reklamy na zasięgi lub kliknięcia. Tylko że tobie nie chodzi o to, żeby twoje reklamy zobaczyło pół Polski, a o to, żeby ta reklama wyświetliła się twoim najlepszym klientom. A także o to, żeby dalsza część lejka dobrze działała. System sprzedażowy, strona, remarketing. Po prostu większość marketerów, powiedzmy sobie szczerze, tego nie ogarnie dobrze. Nie ma na to czasu oraz nie ma zwyczajnie wiedzy, która faktycznie pozwoli im wygenerować dobre rezultaty. A jeśli ty nie wiesz, jak powinny wyglądać dobre reklamy, to oczywiście nie masz pojęcia, że dana agencja idzie na łatwiznę i próbuje ci wmawiać, że widocznie produkt jest nieinteresujący. Rekord mojej klientki to znana agencja prowadzona przez osobę bardzo znaną na Instagramie, która przepaliła jej, uwaga, 200 tysięcy złotych. Prawie spadłam z krzesła, jak to usłyszałam. No dobrze, ale czy każda agencja przepala budżet? Nie, nie każda, ale na taką agencję, która faktycznie dostarczy Ci rezultaty, po prostu Cię nie stać, chyba że zarabiasz minimum 100 tysięcy złotych na miesiąc. Dlaczego? Ponieważ nadzorowanie kampanii reklamowej, optymalizacja, Budowanie strony, która konwertuje, czy nawet całego lejka, to wszystko wymaga czasu i eksperckiej wiedzy. Jeśli spodziewasz się, że ktoś za 1000 zł postawi Ci cały system, który będzie Ci generował 50 tysięcy złotych na miesiąc, to zastanów się, dlaczego ktoś miałby to w ogóle robić za 1000 złotych. Wiadomo, że jeżeli ktoś umie ustawić system, który będzie Ci generował duże kwoty, to ta osoba również weźmie minimum kilkadziesiąt tysięcy złotych za ustawienie takiego systemu. A i już teraz słyszę, że bardzo przeciętne agencje, które nie gwarantują żadnych rezultatów, ani nie optymalizują kampanii, wołają sobie między 20 a 50 tysięcy złotych za zwykłe ustawienie prostego lejka sprzedażowego. I niestety ze wszystkich powyższych względów tańsze agencje, które de facto wcale nie są takie tanie, nie będą w stanie Ci dowieść rezultatów, a te, które dowiozą, na nie po prostu Cię nie stać. I dlatego, jeśli chcesz faktycznie zarabiać na biznesie online, to nie masz wyjścia i musisz nauczyć się sam tworzyć kampanię i musisz się sam nauczyć prowadzenia własnego marketingu online. To od tego zależy, czy tak naprawdę Twój biznes będzie zarabiał i czy Twój biznes uwolni Ci czas i energię. Dobra wiadomość jest taka, że to wcale nie jest takie trudne, jak Ci się wydaje. Z dobrym mentorem i przy odrobinie chęci pracy jesteś w stanie nauczyć się tego w kilka tygodni. Skąd to wiem? Bo ja też przecież kiedyś zaczynałam, a w dodatku każdego tygodnia rozmawiam z moimi klientami, z moimi studentami. I powiem Ci, że jeśli chodzi o osoby, które faktycznie chcą ruszyć z biznesem online i zarabiać docelowo między 50 a 100 tysięcy złotych na miesiąc, to w znacznej większości najlepiej wychodzą na tym te osoby, które rozumieją, że podstawą sukcesu w biznesie online jest opanowanie marketingu i sprzedaży. Jeśli sami nie potrafimy pozyskać nowych klientów na nasze usługi, kurs czy e-book, to będzie nam po prostu ciężko z tym biznesem. Bo zakładanie, że ktoś przyjdzie i za 1000 lub 2000 złotych złoży nam system, który będzie generował dochód pasywny, jest po prostu nierealne. Dlatego moja rada, jeśli zależy Ci na dochodowym biznesie online, który uwolni Twój czas, to weź sprawy w swoje ręce i naucz się samodzielnie budować system, który będzie Ci zarabiał 50, 60, a nawet 100 tysięcy złotych na miesiąc. To tyle ode mnie. Jeśli chciałbyś, abym pomogła Ci ustalić najlepszą strategię sprzedażową, strategię, która dopasowana jest do Ciebie, do Twoich potrzeb i do Twoich możliwości, tak abyś klientów zaczął pozyskiwać szybko, a przy tym uwolnił czas, to kliknij na link pod tym filmem i umów się na sesję konsultacyjną. W przeciwnym razie zapraszam Cię do obejrzenia kolejnych filmów na moim kanale.